Koszty na koniec roku. Przed końcem roku robimy zazwyczaj różne podsumowania. Wtedy też obliczamy dochód z działalności gospodarczej oraz podatek, który musimy zapłacić. Co jednak zrobić, by podatek ten był mniejszy? Dla wszystkich chyba oczywiste jest, że koszty podatkowe obniżają nasze zobowiązania. Zatem jeśli wygenerujemy koszty przed końcem roku, to finalnie zapłacimy niższy podatek. Jest jednak kilka kwestii, o których należy pamiętać. Po pierwsze, podatek obniżają nam koszty firmowe. To oznacza, oznacza, że wydatki na nasze cele osobiste nie będą traktowane jako koszty uzyskania przychodu. Dla większości przedsiębiorców jest to sprawa oczywista. Jednak co roku spotykamy się z sytuacją, gdy ktoś wrzucił w koszty strój kąpielowy czy prezenty świąteczne. Pamiętajmy też przy tym o amortyzacji. Jeżeli mamy duży podatek do zapłaty, to najprościej wygenerować duży koszt. Logicznym zatem wydało, wydaje się, że kupując samochód obniżymy znacząco podatek. O ile myślenie takie można uznać za logiczne, o tyle działanie takie byłoby niezgodne z prawem. Jeżeli bowiem kupujemy samochód za ponad dziesięć tysięcy złotych, będziemy musieli go amortyzować. Oznacza to, że poniesiony koszt rozłożymy w czasie na kilka lat. W takiej sytuacji dużo lepszym rozwiązaniem będzie leasing. Opłatę wstępną i raty leasingowe rozliczymy w miesiącu poniesienia wydatku. Amortyzacji podlegają co do zasady wszystkie środki trwałe. Ustawa pozwala jednak na jednorazową amortyzację fabrycznie nowych środków trwałych. Oznacza to, że jeżeli kupimy rzecz o wartości pomiędzy dziesięć a sto tysięcy złotych, możemy jednorazowo wrzucić ten wydatek w koszty. Istnieją przy tym wyłączenia. Z preferencji tej nie skorzystamy, między innymi w przypadku osobow-, samochodów osobowych czy gruntów. Drugą możliwością jest jednorazowa amortyzacja w ramach pomocy de minimis. W tym przypadku możemy ją zasto-, zastosować także do nabycia używanych środków trwałych. Limit w tym przypadku wynosi pięćdziesiąt tysięcy euro. Lecz i w tym przypadku z jednorazowej amortyzacji nie skorzystają samochody osobowe. Przy kosztach należy uważać na pułapkę przy zakupie towarów. Jeżeli bowiem przed końcem roku zatowarujemy się, lecz towaru tego nie sprzedamy, to nie będziemy mogli wrzucić go w koszty. Zakup towaru odliczymy bowiem od przychodu w roku, w którym dokonujemy jego sprzedaży. Drugim sposobem jest dokonywanie na-, wpłat na indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Wpłaty dokonane na I K Z E odliczymy od dochodu lub przychodu, jeśli rozliczamy się ryczałtem. Tu też istnieją pewne limity. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku na I K Z E możemy wpłacić dziesięć tysięcy czterysta siedem złotych, jeśli nie prowadzimy działalności gospodarczej, lub piętnaście tysięcy sześćset jedenaście złotych, jeżeli jesteśmy przedsiębiorcami. Trzecim sposobem jest skorzystanie z przysługujących ulg podatkowych. W naszym systemie podatkowym istnieje szereg ulg i preferencji, które pozwolą zapłacić niższy podatek. Do najpopularniejszych należy rozliczenie wspólnie z małżonkiem, ulga na dziecko, ulga na internet, odliczenie darowizn na rzecz organizacji pożytku, pożytku publicznego czy na rzecz kultu religijnego. Jeżeli jednak żaden z powyższych sposobów nie będzie dla nas możliwy, to zawsze możemy wstrzymać się ze sprzedażą do rozpoczęcia nowego roku lub założyć nową działalność w formie na przykład spółki z o o.